Wszystkie wymienione klipy znajdziesz w telewizji Mixtape, dostępnej w najlepszych sieciach kablowych w kraju.
Siemanko, tu Rudy, witajcie w kolejnym odcinku programu Trzymacie. Programu, w którym wybieram trzy klipy i zachęcam Was do tego, żebyście je zobaczyli, sprawdzili, mieli jakieś swoje przemyślenia, albo żeby się Wam w ogóle nie podobało, zawsze to jakaś emocja. Wiadomo. W dzisiejszym odcinku pierwsze skrzypce zagrają kobiety, bo często zapominamy o tym, że one rapują, a najczęściej, chociaż może nie najczęściej, często robią to bardzo, bardzo dobrze. Ja wybrałem trzy klipy dziewczyn i będą to klipy truskulowe, ale jestem boomerem, mam do tego prawo i jakoś dzisiaj mi się wybrało także w trusku. Zazwyczaj mówienie o kobiecym rapie w Polsce zaczyna się od wdowy. Tak już tak się przyjęło, że po prostu jak ktoś myśli kobiety w rapie, to zaczyna wdową. I mnie się ten styl podoba, ja też dzisiaj zacznę wdową. Pierwszy utwór, który Wam polecam, a w zasadzie taki kawałek ze staniem na rożku, to jest remix Tedego numeru Nie Banglasz, oczywiście w wykonaniu wdowy. I mi się bardzo, bardzo podoba. Chociaż finalnie skończyło się to średnio, bo wdowa z Tedzikiem jakoś tak mało już po drodze, ale remix przekozak, lubię jak wdowa jest taka bragowa i przewieziona, lubię, no po prostu mi to siedzi. A to trzeba lubić truskul, trzeba lubić ten beat Sermicha, to jest zresztą klasa, w ogóle kozak, polecam, to nasza jedyneczka na dziś. Drugi numer to numer Kary. Ja Karę bardzo lubię, chociaż zdania są podzielone co do tego, czy dobrze rapuje, czy nie. Mnie jakoś ona kupuje i bardzo lubię jej, choć może się wydawać cringe'owy trochę numer Moja Ekipa, gdzie jest zwyczajnie śmiesznie, jest tak z dystansem w ogóle, ale mi się jakoś bardzo podoba, pewnie ze względu na swoją prostotę. Opis ekipy to nie jest nic trudnego, ale tu jest zrobione to śmiesznie i Kara mnie kupuje. Polecam zresztą każdy, kto ma ekipę. No ja jestem rudy, to nie mam, wiadomo. Każdy, kto ma ekipę, też by chętnie nawinął pewnie taki numer. Tu taki teledysk spontaniczny, bez wielomilionowego budżetu. Są dziewczyny, dobrze się bawią, fajnie to wygląda w ogóle. Tak powiedziałbym na popołudnie, mega sztosik do strzelenia. Trzecia dziewczyna na dziś to oczywiście Ryfa. Bez Ryfy nie byłoby pewnie polskiego rapu. Wiem, że to brzmi buńczucznie, ale tak trzeba powiedzieć. Ryfari z numerem Bieda. W tym numerze jest więcej osób, między innymi y, utalentowany B R Z, który zawinął się i go nie ma, B R Z wraca i byłoby spoko, ale jednak Ryfa jak wiedzie tu ze zwrotą, to opada kopara. Trzeba Ryfie przyznać, że jak naprawdę chce, to jedzie po prostu bez ograniczeń, bez hamulców. I w tym numerze naprawdę jest zwrota, siedzi mi opór i w ogóle stylistyka Ryfy, taka truskulowo-rapowa, jest absolutnym sztosem. Ja się jaram i też Wam polecam, a jeżeli macie inne rapujące dziewczyny, które lubicie, koniecznie nam o tym opiszcie, napiszcie, a nawet możecie opisać, jeżeli chcecie napisać i możecie to też opisać. Ale co najważniejsze, pamiętajcie, żeby wskoczyć na mixtape T V kropka p l i sprawdzić, jak można oglądać Mixtape T V w waszym telewizorze. Co złego, to nie ja. Pozdrówki, Rudy, elo.